Hej, witam Was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy na Magu i dzisiaj w końcu jest ten piękny dzień, gdzie udało mi się zdropić legendarną broń i jestem z tego ogromnie, ogromnie szczęśliwy, ale przejdźmy po kolei do wszystkiego, co mamy tutaj zrobić. Pamiętajcie też o łapce w górę, pamiętajcie o komentarzu, no i oczywiście o subie, jeśli jeszcze go nie macie. Przed chwilą dostałem też taki oto tutaj czarny klejnocik. No nie jest on zbyt specjalny, więc sobie go po prostu sprzedam. Musimy coś wrzucić do kociołka, z tym, że już Wam pokazuję, jak ta piękna broń tutaj wygląda. Jest tu ona plus 150 średnich. Musimy tylko zmienić runę, ale to na spokojnie. Tutaj mam jakąś runkę 60% na błyskawicę. Tu mam ogień, więc może tym razem sobie powalczymy na błyskawicę. Czy może zimno? Zimno będzie fajniejsze. Więc zamieniamy runy. Wybieramy tutaj naszą piękną broń, 60%. Proszę bardzo, mamy już 60%. I tak naprawdę brakuje nam jeszcze tylko czapki. No z czapką może być ciężko. Tutaj widzicie już jakieś itemy kolejne z legendarnego lochu, które niestety nie udało nam się przemienić odpowiednio. Więc tutaj na pewno to idzie do rozmontowania. To idzie do rozmontowania. I to również idzie do rozmontowania. I tą broń na razie sobie zostawię. Zostawię sobie tą broń z tego względu, że lutenant ostatnio pisał do mnie i pytał się, czy mam już tą legendarną broń. Więc odpisałem mu, że nie mam, no bo wtedy jeszcze to było prawdą. I dopiero po zakończeniu legendarnego lochu sobie ją założę, żeby to było też dla niego takie leciutkie zaskoczenie, że jednak ją mam. Ale teraz poszukamy sobie jeszcze mimo wszystko tej czapki, tego turbana. Mam nadzieję, że tutaj wypadnie on dość szybko. Może nawet w dzisiejszej próbie na odcinku. Byłoby na pewno bardzo miło. Tutaj jakieś kosteczki nam wypadły. Dobra, jeszcze trochę złota. Więc to możemy sobie sprzedać, bo epiki jeszcze nam wpadną do rozmontowania. Więc wchodzimy po prostu tutaj i lecimy. Zobaczmy jeszcze statystyki. 24 legendarne podejścia. Najlepsze na 3, 157 epików, 770 pokonanych potworów. No i lecimy po 800 pokonanych potworów pewnie. No bo tutaj już na pewno będziemy bardzo blisko.
tego celu. Tutaj oczywiście musieliśmy to otworzyć. <clears throat> I dobra. Trzeba by było pozbierać trochę kluczy. Pomimo wszystko, ale te klucze na początek to się nam mocno przydadzą. Jakiś buffik może? O, to jest akurat spoko. Fajnie się running zaczyna. Nie powiem, że nie. Bo już mamy 5 kluczy, mamy połowę życia i jeszcze możemy dwóch przeciwników na spokojnie sobie przejść. Może jednego, bo tutaj pod pokój. Czy chcę ryzykować? Nie chcę ryzykować, więc pójdźmy sobie tu. Mam 6 kluczy, więc będziemy uciekać. Buffik. O, to jest bardzo dobre. Tu oczywiście otworzymy, bo tu jest goldzik. Tutaj oczywiście uciekniemy. Aj, niestety się nie udało uciec. Mam nadzieję, że nie będą nas bardzo bili. Bo dwa razy pod rząd to i tak jest już dość sporo. Zwykle udaje nam się tutaj często uciekać. Tutaj oczywiście te odłamki od razu wrzucimy. Buty do kociołka to od razu wiecie, wrzucę je. Tutaj jeszcze będziemy potrzebowali miejsca. Co? No ten buffik to jest akurat najlepszy buffik, jaki może być, więc tym nie przejmujemy. Byleby dojść do bossa pierwszego. No na tym życiu to pokonamy, ale gdyby nas uderzył jeszcze ten jeden przeciwnik, to by było ciężko. No to bossa mamy za sobą. Teraz dobrze by było dojść do klucznika, jeszcze bez straty życia. No zobaczymy, czy to się uda. No niestety nie. No trudno. Myślałem, że uda się uciec i klucznikiem sobie przejdziemy daleko, daleko dalej. No ale niestety nie udało się. To teraz podejście numer 2. Bo oczywiście ominiemy. Jakaś czapa, która nam nie jest do niczego potrzebna, więc od razu wyrzucamy. To sobie przestawimy tylko, żeby nam tu miejsce nie zagradzało. Mamy dużo życia, więc idziemy w mięśniaków, tak mi się wydaje. Mam nadzieję, że ich dostaniemy dosyć szybko. Dobra, mamy. Nawet idealnie się złożyło, bo jako pierwsi są. Nie musiałem omijać leczenia. Dobra, wejdźmy w tą pułapkę, bo liczymy na klucze. Dobra, 3 klucze już są. Jeszcze ze dwa jakby nam wpadły, to już by było naprawdę przyzwoicie. Czasami się troszkę te animacje tutaj bugują. Dobra, 4 klucze tylko. Myślałem, że będzie więcej. Czasami z tych skrzynek tutaj lecą nam jakieś buffy, więc dobrze by było je otwierać mimo wszystko.
To już prędzej nie otwierać tych zwykłych skrzyń, bo tam może pojawić się potwór, na przykład właśnie tutaj, ale tutaj to też nam dało buffa, więc spoko. To możemy sobie teraz na spokojnie te kilka poziomów pokoi przejść. Mało życia, dobra, przejdźmy tutaj. Było mało życia, jest trochę więcej życia, więc fajnie. Dobra, tutaj sobie to wyrzucamy. Tutaj wejdziemy do tego złotego pokoju. I tutaj zaatakujemy sobie tego kolegę. On tam nam dał rękawice jakieś. Mamy tu jeszcze troszkę miejsca, więc sobie przerzucamy te temy tutaj. Idziemy dalej. Mamy dwa miejsca jeszcze. Możemy na spokojnie jeszcze parę razy pounikać, więc sobie tu znajdziemy jakieś odnowienie życia, żeby nie marnować sobie tego uciekania. Chociaż i tak tutaj już dobrze by było powalczyć, bo nam się i tak odrodzi życie. Więc tutaj przy okazji zgarniemy trochę kluczy. Tu jeszcze jakiś bafik. Dał nam bafika. Trzy klucze trochę mało. Zaatakujmy jeszcze po jeden. Dosyć, dosyć przyjemny jak na razie ten run. Tu musimy wejść. Tutaj oczywiście. A zaatakujmy. Zdobyć klucz. Żeby mieć te cztery klucze chociaż tak w zapasie. Tutaj musimy iść w tą stronę. No i tutaj już raczej padniemy. 71. komnata. No, jeszcze udało się przejść. Złoty pokój. Tutaj szansa na ucieczkę, dwa klucze, cztery. Szansa na ucieczkę, bo i tak chcemy paść, więc dawaj. Dawaj tutaj oczywiście nam to. Dostaliśmy dwa klucze tak naprawdę za darmo, bo mieliśmy tak mało życia, że i tak na wszystkim innym byśmy padli, a i tak doszliśmy do bossa, więc naprawdę spoko. Więc oczywiście teraz z sześcioma kluczami idziemy tutaj i mam nadzieję, że uda się tutaj dojść do końca. Broń wypadła nam z gabinetu, może czapka też nam wypadnie z gabinetu. We will see. Więc teraz oby dojść jak najszybciej do naszego klucznika, który powinien dać nam trochę życia, odnowić nam życie. No halo, daj nam tutaj jak najszybciej dobrego bafika. To by było naprawdę bardzo, bardzo miłe. <clears throat> Gdybyś to już teraz dał.
Był mięśniak, ale ja mięśniaka nie szukam. Dobra, mamy. Świetnie. Dobra, zaatakujmy po jeden klucz. Tutaj postarajmy się uciec, bo musimy sobie odnowić na pewno bardzo mocno HP. Więc to będzie w miarę przyzwoity wynik tego HP, tak mi się wydaje. Tutaj jeszcze może jakieś, no niestety pułapki. Myślałem, że jakieś dostaniemy tutaj <clears throat> ucieczki, to by było ekstra dostać ucieczki na sam koniec. Ale niestety nie dostaliśmy. Teraz już musimy liczyć na jakiś złoty pokój albo jakieś leczonko tutaj ze skrzyń, żeby przejść. Trzy klucze, 95. komnata, idziemy tu. Epic jeszcze nam wpadł, jakaś broń, fajnie, fajnie. To teraz możemy wyrzucić pierścionek. Dwa klucze. Tu jeden klucz. Niestety nie dostaliśmy nic, co byśmy chcieli. Więc tutaj idziemy na bossa i niestety zginiemy. Ale to nic, nie przejmujemy się tym wcale. Odradzamy się i mam nadzieję, że to będzie już ostatnie podejście pod ten legendarny loch i że to będzie ta czapka, którą wyczekuję. No niestety tajemnicza deska sedesowa. Ej, więc niestety to nie jest to, co szukamy tym razem, tym bardziej, że już wszyscy mają te deski sedesowe. Nie, nie mają. To dobra. Do toalety na siłę. No to niestety to nam się nie przyda, więc sobie rozmontujemy. No i ja sobie tutaj jeszcze będę próbował te podejścia. Na pewno. Później. Niestety nie będzie mnie dzisiaj w domu, tak jak planowałem, więc nie zrobię tego na Discordzie. Więc wybaczcie mi, mam nadzieję, że mi to wybaczycie. A teraz przejdźmy po prostu już do robienia awki. Tutaj oczywiście zaatakujmy sobie Teddiego i idziemy na awkę. Idziemy na awkę, może jeszcze zaatakujmy sobie tutaj pupile. Trochę tych karmionek nam się udało uzbierać. To jestem nawet w delikatnym szoku. Tutaj oczywiście Błączek już na 7-8. Tutaj Orzeszkun też już 74. Płomiełas już fajnie, bo 134. No i Ping Pong 31. O, nawet nie zauważyłem. Lieutenant High. 3249 karmień w ziemi, więc jest bardzo blisko naszego mroku. No i pójdźmy może właśnie tym mrokiem. Niech będzie wyrównana walka. Może uda nam się go pokonać, kto to wie, zobaczymy. Dobra, Poni Koni 200, więc pod tą stroną.
I zobaczmy. Zawisza kontra Szczerbun dała radę. Klocek pokonał Zawiszkę, nasz Diabłoczot przegrał z Klockiem, ale tutaj jadąc się starał. No i teraz najważniejsze. Trochę uników, parę krytyków i jesteśmy w domciu. Jest pół na pół. Dobra, jest krytyk po naszej stronie i wygrywamy. Fajnie, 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 bo mamy kolejne jabłko dla Orzeszkuno. Jara. Dobra, więc tutaj mamy to zrobione. Kibelek wrzucony. 400 aury. Jutro jeszcze będzie 500 i już od jutra będziemy wrzucać sobie te bronie, żeby spróbować sobie zdropić te pozostałe bronie legendarne. I okej. Idziemy tutaj i zaczynamy awencję. Oczywiście event Golda, więc wiadomo. I możecie też dać znać w komentarzach, jak tam Wam się podobały mecze ćwierćfinałowe. Osobiście niestety nie dałem rady obejrzeć wczoraj żadnego meczu. Oczywiście no, jeśli chodzi o Ukrainę, Anglia, obejrzałem tylko powiedzmy pierwszą połowę, gdzie było 1-0, a włączyłem mecz dopiero w 6 minucie, gdzie już było to 1-0, więc bramki nie widziałem. Także taki trochę peszek, no ale co zrobić. Z tego co wiem, no to spotkanie zakończyło się 4-0 dla Anglii, więc przewidywałem właśnie, że Ukraina nie zdoła strzelić bramki w tym spotkaniu i tutaj się nie pomyliłem. No niestety troszkę za mało było rzutów rożnych w tym spotkaniu, bo gdyby było powiedzmy tam o te 5 rzutów rożnych więcej, no to bym się z tego zdecydowanie bardziej cieszył, no bo akurat taki kuponik sobie postawiłem, że Anglia wygra do zera, będzie więcej niż 3 bramki i będzie więcej niż 9 rożnych. No niestety brakło tylko tych rożnych, ale co zrobić? Nie zawsze da się wygrać. Tutaj oczywiście coś słabe te misje nam tu lecą, nie wiem dlaczego. Tutaj sobie to weźmiemy. Daliśmy jakąś jeżynę przynajmniej. To jest jakieś pocieszenie, jakąś śliwkę, więc chyba gra stwierdziła, że może mi dawać długie misje, ale za to będzie mi dawać jedzenie. Czy to jest dobre? No na event Golda nie bardzo. Wolałbym to dostawać raczej w zwykły dzień niż w event Golda. Tutaj wolałbym dostawać zdecydowanie króciutkie misje, jak najkrótsze. O, tutaj jeszcze jakieś budki do kociołka, żeby tutaj oczywiście maksymalizować tego golda jak najbardziej. Piątkę tam.
No truskawka, spoko. Tutaj oczywiście dwójka. Teczka, dwójeczka czerwona na expa. Możemy ją wziąć jak najbardziej. Tutaj oczywiście po górze cienistej skały sobie weźmiemy. No jest dobrze, że jest dwójka za 16. Chłopaki, łapcie trochę drewna ode mnie. Raczej żadna dziewczyna mnie tutaj nie ogląda, więc chłopaki, łapcie sobie drewienko, bo mi jest niepotrzebne. Ta broń też mi jest potrzebna, więc ją sprzedam. Tutaj oczywiście to jakieś dusze, więc spoko. Dusze też są najbardziej teraz nam przydatne, żeby iść ostro w górę tym Władysławem. Tutaj weźmiemy piąteczkę. To sprzedamy. Jeszcze mamy jakieś rozmontowanko, więc to też jest dobre, bo akurat jeśli chodzi o to, to legendarny loch będę musiał jeszcze przejść, więc to rozmontowanko nam się przyda jak najbardziej. Bardzo. To ciekawe, czy uda nam się dosyć szybko złapać tą czapkę. Powiedzmy, dam sobie jeszcze 2-3 próby. Jeśli nie trafię czapki, no to zrezygnuję z tego i po prostu będziemy bez czapencji sobie chodzić w tym legendarnym ubranku. No i tyle. Tak mi się wydaje właśnie, że tak zrobimy, bo no też nie ma co przesadzać, żeby za wszelką cenę tą czapkę tutaj drobić. Dobra, tutaj mamy to ogarnięte, tu mamy to. Dobrze, że lecą nam teraz dwójki za 16, bo nie zawsze one chcą lecieć, więc to jest akurat hit, dwójka za 16. Na koniec akurat każdego piwka. Tutaj też oczywiście sprzedajemy ten pasek. Dwójka za 16, jak najbardziej sobie weźmiemy. Piątka. Piąteczka za 16. Czerwona na co? Na expa. Ale piątka za 11 to nie wezmę, nawet nie ma opcji. O, kolejna fajna misja. Cytrynę nam dała. Dwójka za 14. Duszą. Nice. Niestety siódemki, ale przynajmniej trochę expa jest.
Piąteczka, jak najbardziej. Dwójeczka za 16. A tam piątki były takie słabe, że masakra. O, jest kolejna dwójka. A mamy piąte piwko. O, niespodziewana broń. No to ciekawe, bardzo niespodziewana broń, bo nawet się nie pokazała wcześniej. Więc coś musimy tutaj wyrzucić i powiedzmy, że będzie to do rozmontowania coś, co ma dużo odłamków. Więc powiedzmy, że to rozmontujemy. I dobra. No tego się akurat nie spodziewałem, tej broni. Także jestem w mega, mega szoku. Ale fajnie, że jest. Jest. Tutaj oczywiście lecimy dalej. Mam nadzieję, że już żadnych niespodzianek tutaj nie będziemy mieć, bo no to była miła niespodzianka, co prawda, ale tak niespodziewana, że troszkę mi pokrzyżowała plany. Ale to nic. Nic chyba już rozmontowań w tym momencie nie mamy. Będziemy musieli się pozbywać epików, szukając czapki. No więc trochę lipa. Ale i tak podejrzewam, że dość sporo tych epików przetraciliśmy. Ale to i tak już nie jest najgorzej, bo jesteśmy na aurze 61, jutro będzie 61,5, więc tutaj już jesteśmy bliżej niż dalej końca. Tych epików też teraz dość sporo odłożonych, więc na pewno sobie tutaj tą aurę 62 wbijemy na pewno. Będziemy starać się jak najszybciej wbić też 63. No i do tego czasu mam nadzieję, że trochę epików też wypadnie, żeby już na spokojnie sobie dobić aurę 66. Tutaj oczywiście oddajemy Wam trochę kamienia. Tutaj same siódemki niestety się trafiły, ale przynajmniej dała duszę. Zaraz sobie będziemy musieli zerknąć, jak tam wygląda sytuacja z tymi duszami. Czy udało nam się podbić delikatnie nasze miejsce. O, kolejne dusze, fajnie. No dzisiaj to naprawdę sypię tymi duszami, więc jestem zadowolony. Czapka za dwójkę, którą sprzedamy oczywiście. Tutaj same dziesiątki, nie, na szczęście nie. Drewno dla Was. Piątka. Pasek też idzie do sprzedania. Dobrze, że nie sprzedałem tej legendarnej, epickiej broni, bo to by był <laughs> przypał trochę, bo ona zawsze mi pomoże tutaj zdecydowanie. Dobra, to dajemy Wam. Dwójka za 15. Jeżyna. No, jedzonka też dzisiaj bardzo fajnie lecą, z tego co widzę. Dzisiaj bardzo fajny dzień. Mimo że dzisiaj nie ma eventu jedzeń, to lecą jak szalone. Szkoda, że nie lecą podwójnie. No ale Nie można mieć wszystkiego, że tak powiem. Delikatnie się zestresowałem, bo troszkę mi grę przycięło. Myślałem, że mi się komputer zawiesił i że będę musiał to nagrywać jeszcze raz, ale na szczęście nie. Więc spoko. Idziemy tutaj. Same piątki? No niestety tak, więc tutaj musimy wybrać tą piąteczkę, to sprzedać. Mam nadzieję, że to nie było dziesiąte piwko. No na szczęście też nie było to dziesiąte piwko, bo teraz mamy dziesiąte. Więc teraz musimy liczyć na coś naprawdę przyzwoitego na koniec. Tutaj piąteczka za 15, dwójeczka 16, dusze, fajnie, okej. Uff, dobrze, że nie ma samych dziesiątek, weźmiemy siódemkę i teraz liczymy na coś naprawdę ekstremalnego. No ekstremalne to nie jest, ale jest dosyć, dosyć przyzwoite. I lecimy z ostatnim browarem. Dobra, tutaj piątka za 16. Kamyczek oczywiście dla Was, bo jestem tutaj mocno przepełniony. Tutaj oczywiście dwójeczka. Wczoraj też wybudował mi się kolejny poziom skarbca, więc dlatego mamy jedno miejsce tutaj, tak, to też jest spoko. I co, i co, i co? Tutaj musimy na pewno wziąć tą piątkę. Mam nadzieję, że ostatnia misja będzie rewelacyjna. No nie jest, ale przynajmniej daje klatę za 2,5 miliona, więc od razu ją sobie walniemy. Pobij bohatera w podziemiach 3 razy, to do tego za chwilę przejdziemy. Tutaj powiedzmy ustawię sobie wartę na 2 godzinki, niech już będzie. I dobra, co my tu mamy do roboty? Na pewno musimy zaatakować kogoś na arenie, więc powiedzmy, że tego. Walka pupili za 3 minutki, więc to poczekamy jeszcze. Tutaj zrobimy właśnie rząd, jeśli chodzi o twierdzę, no to skarbiec buduje się na 22. Tutaj jeśli chodzi o podziemia. Dobra, tutaj mamy 5 milionów. Dobra, ulepszamy władcę. Już przekroczyliśmy 2200 ulepszeń. 2212, powiedzmy, że ulepszymy do 2217. Zaatakujmy tego lutenanta, jak nam pozwoli gra oczywiście. On dzisiaj poziomu nie wbije, więc spokojnie możemy sobie tutaj go przyatakować. Że
Open eye,
nawet możemy ulepszyć tego władcę jeszcze troszkę.
hypnotized.
O, tych ataków dostajemy naprawdę sporo, 2020 może. 2220. O, przycisk jak zwykle nie działa. Musimy iść okrężną drogą. 8 milionów i 8 milionów i jest git. Podejrzewam, że i tak będziemy musieli dzisiaj jeszcze jeden poziom władcy dodać. O, ale co zrobić? Co zrobić? Zobaczmy, jak tam ranking podziemia. Wyprzedziłem Goodnighta, ale do Reflexa jeszcze troszkę dać mi brakuje. Ale mam nadzieję, że już niedużo. Ok, więc to mamy z głowy. Możemy teraz rozdać statystyki, więc lecimy sobie w inteligencję jak najbardziej. Niech te staty tutaj puchną. Zaraz może się zbliżymy do 62 milionów obrażeń średnich. To też naprawdę bardzo miło. A nowa broń też nam tu bardzo ładnie podbustuje statystyki. Ale poczekam jeszcze na tą czapkę, aż ona tutaj nam wpadnie. O ile wpadnie. I okej. Staty są rozdane. Możemy iść do <clears throat> hazardzisty. Hazardzisto, daj nam trochę złota dzisiaj, albo klepsydr. Wiecie co, wezmę złoto, bo mimo wszystko cenniejsze jest w tym momencie. To jest razy 5. No tylko 7 milionów za 3 kostki. Tutaj jakieś odłamki nam też kolega chce dać. Może klepsyderki? Nie. Klepsydry. Tutaj zdecydowanie klepsydry bym potrzebował. Dobra, 3 razy złota z pierwszego zrzutu. Może będzie 4 albo 5. No jest 4, więc 38 milionów. Nie jest najgorzej. Tutaj spróbujemy klepsydrami. No dobra, udało się chociaż 5 klepsydr odebrać od hazardzisty. Jeszcze może jakieś złotko. No tym razem się nie udało. I na koniec ostatni rzut. W ostatnim rzucie spróbujemy sobie zrobić klepsyderki. Tym razem też się nie udało, ale 4 statystyki, może nawet 5 udało nam się sfarmić. No 4,5, bo mieliśmy tam troszkę golda. Mieliśmy troszeczkę golda, więc okej, więc jest git. Dosyć sporo tych jedzeń tutaj nam wpadło. Zobaczmy, czy możemy coś dokarmić. Płomiełaz do dokarmienia i punkt też. Więc tutaj mamy kolejnego przeciwnika, 2300 karmień. Na niego puścimy może po prostu naszą ziemię, niech się męczy. Już nie będziemy tego oglądać, bo odcinek też trwa dość długo. Wygrywamy, nasz klocek kończy, więc jest super. No i teraz zobaczmy, jak tutaj wygląda sytuacja z naszym, sami wiecie kim.
Oczywiście z nową bronią tu będzie zdecydowana miazga, tak mi się wydaje. Ale musimy na to jeszcze troszkę poczekać, nie śpieszy nam się nigdzie. Tutaj już też fajne krytyki czasami siadają, więc poczekamy, aż się podda. Na koniec jeszcze zaatakuję sobie hydrę. I chyba tyle mamy do zrobienia tutaj. Arena, menadżer areny, pupile, wehikuł i premię menadżera, więc to, co nam jest absolutnie niepotrzebne w tym momencie, to możemy sobie dodać. I tak będę potrzebował raczej resetu. Więc no to tyle w tym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się ciepło i na razie.